W tegorocznej serii rozważań powiedzieliśmy już sobie o Jezusie Chrystusie jako Panu i Zbawcy. Teraz możemy zastanowić się nad zbawieniem. Czym jest zbawienie? Zbawienie jest uratowaniem nas od wiecznej zguby, od wieczności bez Boga. Dokonuje się to poprzez położenie kresu naszemu skażonemu grzechem życiu i danie nam możliwości urodzenia się na nowo dzięki ofierze Jezusa za sprawą Ducha Świętego, narodzeniu się do życia w Chrystusie. Człowiek nie może dostąpić usprawiedliwienia ze strony Boga dzięki spełnianiu uczynków nakazanych nawet przez Boże prawo. Dostępuje go tylko dzięki zawierzeniu Jezusowi Chrystusowi. Właśnie dzięki temu zawierzeniu bądź zaufaniu, czyli dzięki utożsamieniu się z Jezusem w Jego śmierci i pogrzebie, Duch Święty dokonuje w człowieku przeobrażenia na miarę zmartwychwstania. Umieszcza go w Chrystusie tak, że człowiek może powiedzieć: z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Fascynującym elementem zbawienia jest to, że nie sprowadza się ono jedynie do przyszłej nadziei. Choć najlepsze rzeczywiście przed nami, zbawienie jest już obecną rzeczywistością. Jest życiem Jezusa w nas i przez nas, tu i teraz. Moja wypowiedź to tylko rąbek tego, co można, co warto i co chce się powiedzieć o zbawieniu. Mógłbym zakończyć moją zapowiedź niedzielnego tematu zaproszeniem do rozważań i to oczywiście czynię. Przede wszystkim jednak zapraszam do życia nowego w Chrystusie, a także, o ile to możliwe, zapraszam do K pięć N już w niedzielę. Do zobaczenia.